Siema wam wszystkim, jestem xSKAY i dzisiaj zagramy sobie troszkę w Ultimate'a, dokładniej to w Tarczę Mistrzów. No i tak, w Tarczę Mistrzów. Chciałbym się was ogólnie dowiedzieć, czy nie chcielibyście jakichś challenge'ów z FIFA typu gramy najsłabszym składem i tak dalej, samymi brązowymi. Tutaj niestety bramka dla przeciwnika, Sanchez takim lobem przelobował naszego bramkarza. Słabo, słabo. No. I tutaj mamy ładną bramkę nawet z rożnego po wybiciu. Nasri wrzuca do Aubameyanga, Aubameyang dobrym strzałem swoim plaskatym czołem do bramki. No. Więc jak chcecie jak takie challenge, to piszcie, może to jest jakieś zupełnie co innego niż paczki, nie? No. No i tutaj błąd naszego bramkarza, co prawda ładnie wyszedł, a złe podanie potem, zły wyrzut. Tu jeszcze został troszkę przyblokowany przez nie wiem kogo, Quintano chyba, nie wiem. No. Tutaj ładne, prostopadłe podanie do Błaszczykowskiego i S-Vine do bramki. Ogólnie bardzo spoko jest ten zawodnik. Jest srebrny, ma 71 overalla, ale to jest jak dla mnie jeden z najlepszych zawodników w tej FIFA. Więc całkiem spoko. Ładny gol. Tylko no tu błąd bramkarza FIFA ogólnie był. Przeleciałem pod brzuchem. No i złe wyjście kolejne naszego bramkarza. No i tracimy gola. Felipe Melo trafia. Kolejne prostopadłe podanie tu już w dogrywce. 120 minuta. No i kolejna bramka dla przeciwnika. Co się dzieje? Co się dzieje? Tutaj nie wiem, czemu mój bramkarz wyszedł, nawet nie wychodziłem nim. No i to już koniec naszego meczu. Jeśli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. Tak jak zwykle, no to dzięki, cześć, trzymajcie się, na razie.